Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w grę FRIGID. To jest, tak żeby wam naj, najprościej opisać, to jest coś między The Long Dark z elementami horroru, coś w tym stylu, mógłbym najprościej to opisać. Z tego, co czytałem w opisie, jest to gra w, troszkę na motywach Cosia Johna Carpentera z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, dobrze pamiętam, z, z Kurtem Russellem film, gdzie na Antarktydzie pod wpływem ocieplenia się klimatu rozpuścił się lód, nie? I, i na Antarktydzie znaleźli coś i to coś zaczęło infekować zwierzęta i ludzi.
This is Radio N Do you copy?
I o, patrzcie, jaki ten model czerwonej postaci jest świetny.
I won't be sat loud as soon as
<laughs> I oczywiście ten... To coś, o widzicie, tutaj jest zainfekowany w lodzie jeleń. Wzięli próbki, zawieźli je do cywilizacji, no i się zrobił problem. E, także fajny pomysł generalnie, ale widać, że gra jest tworzona przez e, jakieś maleńkie studyjko, które bardzo mocno opiera się na darmowych asetach. Chociaż chwała im, że chciało im się zrobić na przykład to intro, które tam widzieliście wcześniej. E, Okej. Okay. Jest też dostępna wersja po polskiemu. Mówię po polskiemu, ponieważ trudno to nazwać polską wersją językową, bo ten polski to jest, wiecie, tłumaczenie zrobione jest z pomocą e, Google Translatora.
Shit, what just happened?
Ok, tutaj jeszcze musimy kurtkę sobie znaleźć. I naszym celem jest przetrwać, dostać się do cywilizacji i z tego, co zrozumiałem, to musimy... Musimy dostarczyć próbki do badań, które wieźliśmy.
Way, I better head back.
Dobra, tu widzę, że jakieś kamienie są. Szczerze mówiąc, to myślałem, że to są rogi jeleni, które tutaj zostały zasypane, ale dobra. To jest zabawne, zobaczcie, że jest straszna wichura. Wie, wieje ostry wiatr, zamieć jest niezła, a tutaj sobie orzeł lata. I to też on tak lata, tą ścieżkę latania ma ułożoną w taki sposób, że wygląda to strasznie słabo, ale <laughs> nie będę się czepiać e, za bardzo. Wiele... O, tam jest jakaś dacza, dobra. E, jakiś daszek, przejdziemy się w takim razie tam. Nie wiem, gdzie mamy za bardzo iść, więc e, idę tam, gdzie mi się wydaje, że powinniśmy, nie? Mm. Dobra, słyszę jakieś wilki w oddali. O!
Jeśli... O, patyk, dobra. Co to? Bandaże, dobra, zbierać bandaże, zbierane. Papier, drewno, okej. Okay. Okej, czyli możemy rozpalić sobie ognisko tutaj. Rozejrzyjmy się, jeszcze zbiorę sobie trochę tego drewna i, i się może trochę ogrzejemy. Poznamy przy okazji mechaniki. Trochę sobie wcześniej w tą grę grałem i... Poczekajcie, rozdzielać, tak? Rozdzielać. <laughs> Już widać po menu tej gry, jak bardzo, nazwijmy to, jest niewyrafinowana jeszcze, nie? Jak, jak jeszcze daleka droga jest przed autorami. Ale spokojnie, przy, przy pierwsza wersja The Long Dark nie wyglądała lepiej. Nie wiem, czy pamiętacie. Przedmioty w pierwszej wersji The Long Dark nawet nie miały ikonek. O, w ogóle tu jest jakiś cały crafting, zobaczcie, bandaże możemy robić. Z dwóch kawałków ściereczek możemy sobie zrobić namiot, łopatę. Okej. Skakanie. Rzucanie. Trochę jest taki, nie wiem, jakby to nazwać, drażniący ten, ten nieostry obraz, ale to podejrzewam, że to ma wzmacniać efekt. Dobra, ogrzeliśmy się. Okej, to idziemy dalej. Tam jest ta autostrada, czyli gdzieś tutaj droga musi być. Taki efekt nieostrości, który trochę, trochę męczy. Iu. Żniwy, tak, zwłoki. Żni żniwny. O, jedzenie. Może możemy sobie je ugotować, to zobaczmy w takim razie. I, i szczerze mówiąc, jeśli tutaj te zwierzęta są zainfekowane tym czymś i się mordują nawzajem, to szczerze mówiąc, tak nie za bardzo miałbym ochotę, żeby <laughs> jeść coś, co zostało zabite przez takie zainfekowane zwierzę. Nie wydaje mi się, żeby to było bezpieczne, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak wygląda mechanika w tej grze. Póki co to jest demo, które jest dostępne za darmo, możecie sobie ściągnąć ze Steama, także nie będzie z tym problemu, jeśli ktoś chciałby sobie samemu poćwiczyć i zobaczyć, o co z tym chodzi. Dobra. O, co to jest? Ugotowane mięso. E, przywraca pięć punktów zdrowia i czterdzieści głodu. Okej, dobra. Idziemy w takim razie dalej z powrotem. Tam jest ta autostrada, czyli chyba tędy musimy iść. E, hop. Dobra. I drep, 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 drep. <laughs> Okej.
Słyszę wilki, cały czas słyszę wilki, mam wrażenie, że one gdzieś nas śledzą. O, kolejna da-, no, kolejny daszek, co to jest? FRIGID, Steam, don't forget to add to wishlist, Kickstarter coming soon. Okej, czyli wygląda na to, że autorzy mają z-, z-, z chętkie, żeby zapolować troszkę na pieniążki crowdfundingu. Powiem szczerze, że póki co jest bardzo okej. To znaczy, owszem, no zawsze da się zrobić coś dużo lepszego i, yy, i tak dalej, nie? Ale podejrzewam, że to, to, co tutaj widzimy, prawdopodobnie zostało zrobione przez jakiegoś jednego bądź dwóch kolesi, którzy po godzinach pracy w normalnej robocie yy, siedzieli i dłubali sobie przy tym, żeby coś poskładać. Yy, Być może sami hobbystycznie zajmują się na przykład tylko grami, a prywatnie, a, firm, a pracują w jakiejś firmie, która, nie wiem, zajmuje się czymś zupełnie innym, trudno powiedzieć tak naprawdę. E, dobra. Okej, niech to się tu gotuje i ruszymy dalej dopiero. Przy okazji się ogrzejemy troszkę. Dobra, jedzenie zrobione. I zobaczcie, możemy sobie zrobić czapkę zimową. Zróbmy sobie w takim razie. dwadzieścia sekund się będzie craftować. Nie widzę, żeby dało się zrobić rękawiczek, co jest trochę zaskakujące. Możemy zrobić sobie topór. Potrzebujemy jeszcze dwa kawałki metalu. Możemy zrobić pochodnie, bandaż, spodnie, namiot. Okej. Dobra, okej, okej, jest czapka. Załóżmy w takim razie. Oj, dobra, nie ten przycisk. Aha, czyli to jest taka bandana bardziej. Czapka z, z bandaną, żebyśmy mieli trochę ciepło, cieplej w łysinę, w łepek. Dobra, widzę, widzę szosę i są jakieś zabudowania. Przejdźmy się tam w takim razie. Znowu ten orzeł. <laughs> Okej, okay, przeautostradowy kibelek, jak dobrze widzę. Uh, interactions with the doors, okej. Okay. I tutaj nic nimo. Bandaż leżący na wychodku. Powiem szczerze, miałbym duże obiekcje przed używaniem bandaża, który znalazłem na wychodku. Co to jest? F wcisnąłem. O kurczę, patrzcie, możemy jednak budować tutaj własne konstrukcje. Nie wiem, czy to jest potrzebne do czegokolwiek, szczerze mówiąc, bo wydaje mi się, że tego typu gry... E, co to? Scrap metal. O, dobrze, będziemy potrzebowali do zrobienia toporka. Mm, nie wiem, czy to jest potrzebne w grach. Swoją drogą, patrzcie, śnieg znika, kiedy wchodzimy do środka. <laughs> Ta, to pewnie jeszcze się da dorobić. E, czy budowanie w takich grach survivalowych jak The Long Dark na przykład ma sens? Wydaje mi się, że niekoniecznie. E, co tu jest?
Yy, o, tutaj coś jest. Dobra, spróbujmy tu wskoczyć. Yy, w takich grach jak The Long Dark budowanie własnych budowli moim zdaniem jest zupełnie bez sensu. Yy, chociaż byłoby fajnie, gdyby się dało na przykład w The Long Dark yy, zrobić jakieś takie myki w stylu na przykład własny generator uruchomić na paliwo, który byśmy gdzieś znaleźli, albo coś w tym stylu, żeby mieć elektryczność przez cały czas. Tu widzę jakieś... Aha, to okej, te, które znaleźliśmy, nic ciekawego w sumie. Czy na przykład, żeby dało się naprawić okno wybite, żeby, żeby śnieżyca nam nie wiała do środka, żeby było cieplej, takie, wiecie, takie detale kosmetyczne bardziej. O, dobra, super, udało się. Okej, idziemy dalej w takim razie wzdłuż drogi. O, już widzę jakiś następny budynek tam jest w oddali. O, kolejny jelonek. I, i wydaje mi się, że takie coś byłoby całkiem dobrym rozwiązaniem, żeby, żeby, wiecie, na przykład mamy jakąś lokację bardzo trudną i możemy sobie w niej przetrwać, tylko musimy sobie na przykład naprawić ten budynek, żeby dało się lepiej funkcjonować. O, drugi scrap metal. Będziemy chyba mogli zrobić teraz toporek. Tu jest jakiś zbiornik z paliwem. Trochę drewna i już nic więcej nie widzę. Okej. Łopata, czy da się ją podnieść? Nie, nie da się. Ciekawe, że możemy zrobić sobie własną łopatę, ale nie <laughs> możemy podnieść gotowej. Trochę głupio. Dobra. Okej. To się da otworzyć coś tutaj. Poklikać. Wilki coraz bliżej są. Chyba za nami cały czas idą. Dobra, wejdźmy tutaj do środka. Co to, jakaś stacja benzynowa? Bar? Zobaczmy. O! Okej, dobra. Czy ktoś jest w domu? Dubbing jest okropny w tej grze. Podejrzewam, że sami autorzy dubbingują tutaj bohaterów. Nie mam pretensji o to, nie? Tak, tak, od czegoś trzeba zacząć. To ewidentnie to jest domek mieszkalny. Jakaś izdebka, ale to trochę tak blisko ulicy jest, nie? Szczególnie, że tam dalej jest autostrada. <laughs> Bez sensu zupełnie. Wydaje mi się, że powinno być, e, powinno być jednak tak, że to jest gdzieś troszkę dalej, nie? Z podjazdem. Niech sobie będzie przy, blisko, ale tak, pozwoli przewieźć więcej przedmiotów. Okej. Okay. A rzeczywiście się więcej przedmiotów zrobiło, dobra. Aha, o, o okej, czyli możemy zebrać te przedmioty, żeby sobie zrobić z nich ściereczki, które potem możemy wykorzystać. Mm. Aha, okej. Ciekawe. Nie, nie bardzo rozumiem, jak to działa. Tu mamy jeszcze książki. Aha, że to jest podpałka. No dobra, okej. Do tej pory podpałki nie potrzebowaliśmy, wystarczyło paliwo zarzucić, ale wygląda na to, że tutaj jakaś bardziej skomplikowana mechanika rozpalania ognisk może się pojawić. Hmm. Okej. Resetowanie.
Aha, bo mogę obrócić papier i pewnie resetowanie... Okej, resetuję jego pozycję, o to z tym chodziło. Dobra. Coś tu jest jeszcze... O, weźmy sobie zasłonki w takim razie. I... Co to? A, woda. Zamrożona, ale, ale zdatna do picia. Powiadomienie o ewakuacji. Mhm. Okej. Dobra, idziemy dalej w takim razie. Zaraz jeszcze tylko zajrzyjmy, co jest za domem, bo to wiecie, jak to bywa różnie. Aha, tu już jest skała, czyli wygląda na to, że, że nie mamy jak dalej iść. Znowu, te wilki coraz bliżej są. E, nie mamy jak dalej iść, czyli autorzy bardzo jasno ustalają nam ścieżkę, którędy możemy przejść, a którędy nie. Okej, znowu wilka jakiegoś. Słyszę, tu jest jakieś przejście. Zastanawiam, czy tamtędy iść. A zajrzyjmy tam, zobaczymy, co tam jest. Bo widać, że ta szosa prowadzi nas w jednym konkretnym kierunku. Okej, niech tak będzie. Ale widzę, że jest odnoga, to postanowiłem, że zajrzę. Bo w odnogi nie zawsze się zagląda. Okej, kolejna altanka. Kolejne trupy zwierząt. Powoli się to wczytuje niestety. Dobra, tutaj możemy... O, kolejny sk... Sk... Co to było? Chyba jakiś ptak. Dobra, kolejne... Kolejne jakieś te... Rozpalmy ogień, ogrzejmy się. I może tym razem coś zjemy. Eee, dobra. Ga- rozpalić, gasić i tak dalej. I skorzystam jeszcze z dobrodziejstwa kolejnego jelonka. Przydałoby się też napić czegoś, bo zobaczcie, że woda, że pragnienie nas zaczyna też dotykać. Dobra. I czy możemy to zjeść? Zobaczmy. A możemy. Dobra, ale gdzie ta woda jest, którą wcześniej podniosłem? Bo coś jej tutaj nie widzę. Podniosłem tą butelkę, nie? Nie, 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 nie ogłupiałem zupełnie. Bo jej tu nie widzę. Bandaże. Hmm. A jakbyśmy chcieli przygotować e, śnieg, to co, co trzeba byłoby zrobić? Właśnie. E, zobaczmy, czy tu jest jakiś sposób na zrobienie sobie naczynia na przykład do gotowania śniegu. Okej, aha, mały plecak. Możemy też zrobić duży plecak. Okej. Hmm. Dziwne to.
Aha, i crafting queue. A, zleciłem produkcję toporka. Okej, no dobra, nie, nie, nie chciałem, ale widzę, że się robi, to niech się robi. Dobra, mamy tyle jedzenia, że już nie będę tracić czasu na podnoszenie każdego jednego jelenia. Bo za dużo to zajmie. Chyba wrócę po tą butelkę wody. Być może nie miałem miejsca w plecaku albo coś w tym stylu. Yy. A, mamy też toporek w ręku. Hadzia! Okej. Jagody. To wezmę. A i mamy zapałki, widzicie? Jest piętnaście zapałek. Okej, wróciliśmy do autostrady. To już wiem, gdzie jesteśmy. Wróciliśmy do tej pierwszej, do tej drugiej altanki. No dobra, to idę z powrotem do tego miejsca, gdzie... Kurczę, nie mogę stąd wyjść. A, okej. Okay. Idę do, w takim razie do tego domku i spróbuję tą wodę jeszcze złapać po drodze. Idziemy dalej szosą.
Hydrated.
Bardzo zdecydowanie podniosłem tą wodę, także ja nie wiem, gdzie ona jest. Tu są części metalowe, bandaże, patyki, toporek, książki, paliwo. Bohater zaczyna narzekać, że, że się odwadnia, ale ja nie wiem, skąd miałbym wziąć mu jakieś picie. Nie wygląda na to, żeby się dało tutaj śnieg rozpuścić. Nie mamy też żadnego naczynia. Dobra, nie ma co tracić czasu, bo jeszcze nam bohater zemrze i będę musiał to wszystko przechodzić od nowa. To coraz głośniej narzeka na to, że musi się napić wody. Okej, tu jakieś wykolejeńcy. O, czapka. Już sobie jedno zrobiliśmy. Tutaj nic mimo. Z tej strony nic, kierownica. Dobra. Patyczek. Zapomniałem spojrzeć, czy możemy zrobić własne ognisko.
Out of here.
Usuń blokadę, znajdź siekierę. A, mamy siekierę. I co, mam to przedziubać? A jednak, proszę. <laughs> Taki wielki konar kilkoma machnięciami. Nie wiem, czy zauważyliście, przez to, że wcześniej zrobiłem tą siekierę, to, to nasz bohater ma wi- wiszące zadanie. Jeszcze chciałem ten samochód przejrzeć. O! Plecak. Ale nic w nim chyba nie ma. Dobra. Coś tu jeszcze jest? Nie. Dobra, idziemy dalej w takim razie. E, schowajmy ten, tą siekierkę. Dobra. Utrzymuj ciepło ciała. Pozostałe zadania się jednak same zaliczyły. O, baby koparka. O, duży dom. Może będzie tutaj jakieś piciu. Uhuhu. Krwawo.
Hello? Anybody home?
Co to jest? Chwyć latarkę, może oświetli ją? Okej, dobra. Bierzmy, bierzmy latarkę w takim razie. O kurczę.
I could use a drink right Now.
Zimno. Dobra. L- mroczne lustro niczego nam nie przedstawi.
I should warm up the cabin.
Okej, czyli mamy śpiwór zebrany. Okej, czyli ta gra zaczyna coraz bardziej przypominać e, długo ciemno, powiem wam, z każdą kolejną minutą. Owszem, graficznie wygląda bardzo tak sobie, e, zwłaszcza po tym, jak ostatnio graliśmy w, e, w ten survival stalkero podobny, jak się ta gra nazywała?
I could use a drink right now.
Czarnobylit. O, jest woda, jest woda, jest woda. E, I y, nie wiem, co mam zrobić. E, upuszczać czapkę, dobra. Oj kurde, wciskam escape odruchowo. E, dobra. I... I... Czy, jak tu się pije wodę? Kurczę! Mam ten sam problem, co, był, co był w tym, w... E...
I'm thirsty.
O! Proszę bardzo. E, ten sam problem, co był w Subnautice, nie? Że tam też menu, jak się weszło do tego menu, to tylko, tylko, tylko tabem można było je wyłączyć. A ja odruchowo escape'a klepa, klepałem. Dobra, zjedzmy sobie te jagódki. Kolejną butelkę wody. Wezmę. Fajnie, że tutaj można dosyć dużo interakcji porobić. Dobra, powiedziałem trochę przedwcześnie, bo okazuje się, że te interakcje są takie, nie wiem, zapałki. Wziąłbym zapałki. Dobra, mamy już dwadzieścia. Okej. Latarka, proszę. Dosyć długo trwa przekładanie przedmiotów między rękami, zauważyłem. W sensie klikam, mam, mam jeden przedmiot, chcę podnieść kolejny i wyskakuje, że, że nie można. Albo trwa to bardzo długo. Dobra, te drzwi są zamknięte. Idziemy w takim razie na górę. Uuu.
Oh, God. What the hell is happening?
Ludzie się tu jakby pochorowali. Dobra. Nie da, nie da się otworzyć. Chyba że jest jakiś myk na to. No nie, poprzednie wszystkie drzwi jak klikałem, to się otwierały. Papier. Powiadomienie o ewakuacji, ok. W, w niektórych grach jest coś takiego, że chyba w Amnezji tak było, że trzeba przytrzymać przyciskiem aktywacji albo myszką złapać i prze, przeciągnąć myszką tak, jakby się chciało drzwi otworzyć albo zamknąć. Dobra, te drzwi to atrapa nie, w ogóle nawet nie reagują, jak klikam. Yy, Okej. A tu? Też zamknięte. Dobra.
E, chciałbym zabrać jeszcze z kuchni, bo tam zostawiłem chyba kilka przedmiotów, czy mi się wydaje. E, nie, wszystko wziąłem, wszystko wziąłem. E, tego nie wziąłem. Co to? Nowości o niewidocznym jeziorze. No. Okej. I jeszcze tutaj papiery sobie wezmę. Hmm, może by tak zlecić crafting jakiegoś przedmiotu? Co wy na to? E, o! Zawsze coś. To byśmy sobie wrzucili tutaj. I bandaże bym jeszcze tutaj wrzucił. O, w ten sposób. E, zapałki chyba nie są potrzebne na pasku, żeby można było z nich korzystać, nie? E, I tak się zastanawiam, poczekajcie, bandaż, spodnie, buty, łopata. Nie mamy plastiku. Możemy zrobić sobie namiot i potrzeba do tego pięć patyków, ok, dobra. Mm, bo chcę uwolnić trochę miejsca z plecaku, nie? Możemy zrobić duży plecak, to zróbmy w takim razie duży plecak. Niech on się kraftuje, żebym miał więcej przestrzeni po prostu. Okej. Nie mogę otworzyć drzwi. Zdaje się, że tam była sugestia, żebym, żebym przenocował tutaj, w śpiworze, nie? Więc możemy w sumie to zrobić. Poczekam tylko, aż plecak mi się zrobi. Dobra, plecak się zrobił. Zamieńmy w takim razie. Aha, nie mogę zamienić teraz. Ale lipa. No, nie mogę zamienić, bo mam za dużo przedmiotów w plecaku. Nie mogę zdjąć starego. Yy, upuszczać, unequip nie da się. Equip, upuszczać. Ojej, kurczę. I dobra. Aha, mogę podnieść. No dobra, dobra, okej. Okay. To w takim razie roz, rozłóżmy sobie wyro i idziemy spać. I co się stanie? Aha, okej. Koniec gry. Wygląda na to, że przeszliśmy to demko. <laughs> Jak widać, super, super krótkie jest. A, nawet widzimy teraz w tym miejscu tą lokację, w której teraz byliśmy. Widzicie, ten domek jest po lewej stronie, jest ten hammer, jest ta baby koparka mała. Także pewnie już niewiele tam dalej zostało do przeszukania. Zapowiada się interesująco. Strasznie topornie jest na razie zrobiona ta gra, ale no, pierwsza wersja The Long Dark, tak jak mówiłem, też była potwornie toporna, więc dajmy autorom szansę, żeby trochę wyrafinowali swój pomysł. I jak się pojawi Kickstarter już tej gry, to bardzo poważnie będę rozważać, czy by się nie dorzucić tam do im. Na razie dodamy na Twitterze do obserwowanych ich konto, żeby mieć powiadomienie, jak wrzucą już tą informację, że zbierają, i można by w sumie tutaj dać do obserwowanych też na Steamie tą grę.
A mam już włączoną. Okej, dobra. Kończę w takim razie na tym dzisiejszy odcinek. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, bo moim zdaniem zapowiada się całkiem fajnie. Chętnie zrobię z tego serię już, jeśli się już kiedyś pojawi. Pamiętajcie koniecznie łapkę w górę. Ostatnio słabo jest z powiadomieniami. Dużo osób się skarży, że nie dostaje powiadomień o tym, co się dzieje na moim kanale, więc jakbyście mogli przeklikać dzwonek, w sensie, wiecie, na domyślny brak powiadomień oraz prze- przełączyć, żeby się pojawia- pojawiały powiadomienia z mojego kanału, byłbym bardzo wdzięczny. Dobra, to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za waszą uwagę, jak zawsze, i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć.